Która to? No jadą, nie jadą, już 15 minut temu mieli być z tej Bułgarii.
Opóźnienie jakie pewno.
A no co, no bo to teraz to stają na postoje. Ja żem pamiętam, w 94. żeśmy na strzała pojechali, starym Polonezem, no nikt mnie nie zmieniał, no. A teraz to trochę muszę pospać, trochę muszę się zmieniać, dwóch kierowców. Ech, to. Żeśmy kiedyś ze szwagrem Zbyszkiem pojechali po furę do Niemiec, no, za Frankfurt nad Menem, na strzała, nawet żeśmy się na siku nie zatrzymali.
No co pan mówi?
A jak? To już mnie pod granicą mówił: zatrzymaj się normalnie, bo się zesram. Mówię: trzymaj, u Niemca się już wysrasz. <laughs> O, dzwoni mnie tu. No halo, któryś, gdzie wy jesteście? No my tu wszyscy czekamy z rodzicami innymi. A, no także myślał, że jakieś postoje nieplanowane. No, no. No dobra, dobra, to jedź tam, oby bezpiecznie. No, no, czekamy. Do McDonalda jakiego się zatrzymali na postój, bo tam ktoś się ponoć pożygał, ktoś chciał siku, ktoś chce jaką kanapkę zjeść. Ej, za 15 minut mają być. Ale to teraz porobili na trasie miejsc tych, tylko pieniądze aby wydawać, tylko pieniądze. Wiesz, to parszywe czasy. Kiedyś się człowiek w lesie zatrzymał, zrobił co trzeba, jechał dalej. A to teraz tylko aby ściągnąć ludzi, no. Ech, to.